To pytanie najpierw do ciebie, jak ty się czujesz? No bo też jakieś tam problemy zdrowotne były wcześniej i powiedz, jak się czujesz, czy wszystko u ciebie w porządku? Jak te jazdy już po jakiej tam delikatnej kontuzji u ciebie, jak to wygląda?
Tak jak donosiły media, to żadnej czystej kontuzji, że tak powiem, tak jak wskazywały prognostyki, czyli potencjalny wstrząs mózgu, czy to na przykład, że straciłem przytomność na torze ostatnio w Bydgoszczy, to była zupełnie nieprawda.
Pytanie, czy w garażu, czy z silnikami, czy jakieś zmiany nastąpiły. Wiemy też, że team się trochę zmienił u Jasona, więc bardzo proszę, żeby porównał te różnice na początku tego sezonu i ubiegłego sezonu na przykład.
Yeah, I guess the engines are still the same, they're GMs.
Niewiele się zmieniło, jeździmy na GM-ach nadal, tak jak przez ostatnie 20 lat dokładnie.
Od 20 lat.
Presja ewentualna, która jest tutaj, teraz przekazuję od Jasona oczywiście, tutaj nadawana przez ewentualne bodźce zewnętrzne. Na pewno z tą trzeba się uporać oczywiście i na pewno tutaj się oswoić. I na pewno tutaj jest ta różnica, troszeczkę większy komfort na pewno po tych paru kolejkach. No i na pewno będziemy się starać o to, abyśmy w końcu uzyskali pierwsze zwycięstwo w sezonie.
Czy między braćmi Holderami jest jakaś rywalizacja?
No, obviously we're a team, so we always help each other, not just Jack.
No nie ma tutaj rywalizacji, oczywiście w każdej sytuacji trzeba sobie pomagać, czy to tutaj braterska pomoc, czy ogólnie w drużynie. I tak jak tutaj też mogę przekazać, pewnie wszyscy zrozumieliście, teamwork makes the dream work. Czyli no oczywiście tylko współpraca drużynowa może do czegoś doprowadzić, do jakichś wyników. No i to jak najbardziej mogę się z tym zgodzić.
Pytanie podstawowe, jak się czuje, czy te pierwsze jazdy, czy wraca ta moc, wraca już do pełni zdrowia?
Yeah, it was a hard winter I had with a lot of rehabilitation and training and all that.
Zima była ciężka, na pewno przeszedłem ciężką rehabilitację, w sensie no. Ale oczywiście powróciłem w dobrej formie. Jestem tutaj na pewno, aby uzupełnić drużynę po to, aby osiągnąć nasz wspólny cel, czyli na pewno sukcesy drużynowe. No i myślę, że prognostyki zrobiłem tutaj dobrze. Czuję się dobrze, jak i na torze, jak i poza torem.
Jesteśmy w takim, a nie innym miejscu, no to ja muszę zapytać, z silnikami sobie radzisz, ale już takimi na przykład pracami jak malowanie, dajmy na to, tudzież gładziowanie albo cokolwiek innego, mniej. Jak to u ciebie wygląda, powiedz? Trochę od kuchni musimy pytać takie prywatne rzeczy wyciągnąć tutaj.
Nie praktykuję, o, że tak powiem, nie praktykuję na co dzień, także...
A zdarzyło ci się malować kiedykolwiek cokolwiek? Poza motocyklem?
Nie.
Nie.
Nie,
<laughs> Okej.
no chyba, że na papier w podstawówce.
Młodzież, bo ja słyszałem ostatnimi czasy, że jest trochę mniejsze zainteresowanie, albo jest mniej osób, młodzieżowców, którzy przychodzą albo są w stanie wytrwać ten początek i zostają już na dłużej w klubie. Jak to wygląda, powiedz mi? I dlaczego tak się ewentualnie dzieje? Troszkę bliżej, jakbyś mógł.
Kiedyś przychodziło, powiedzmy sobie, 30 osób z marszu, a teraz sami musimy szukać.
Duża różnica.
To jest największa różnica. Uważam, że jest tak z tego względu, że Toruń jest miastem rozwiniętym sportowo w dużym stopniu. Są inne dyscypliny i inne zainteresowania, ale nie śpimy, pracujemy nad tym, aby każdy miał możliwość skorzystania z okazji, aby przejechać się na motocyklu żużlowym. I korzystając z okazji, to zapraszam. Nabór cały czas trwa przez cały sezon i osoby, które nie miały kontaktu z motocyklem, również są zaproszone.